I teraz tak.
Proszę ojca, może ojciec powtórzyć, przepraszam, bo ja chcę nagrać, jeśli mogę.
No,
Mogę? Dziękuję bardzo.
znajdujemy się w celi, która została nazwana celą prymasa Wyszyńskiego. Teraz na drzwiach trzeba poprawić napis, bo tam pisze, że jeszcze sługi Boże, błogosławione od zeszłego roku. Są różne relacje na temat pobytu tu prymasa i nie rozkopaliśmy jeszcze archiwów IPN-u na temat tych pobytów. Wiemy jedno, był tu 17 dni. Przywieziono go we wrześniu 25 1953 roku. Aresztowanie nastąpiło kilka dni po tym, jak prasa podała wyrok publiczny 12 lat więzienia dla biskupa Kaczmarka. Prymas wiedział, co się dzieje i na jednym z kazań mówi: jeśli powiedzą wam, że prymas sprzeniewierzył się i tak dalej, tam jest bardzo piękny tekst, to nie wierzcie. Relacja nasza jest taka, że przywieźli go tu w nocy, gdzieś druga, trzecia w nocy, to jest wrzesień, to tak sobie tam coś jeszcze może świtać. I bracia odmówili wpuszczenia do klasztoru. Oni się powoływali na służby i policję, mówili, że to można podrobić dokumenty. Nie są w stanie w tej chwili takiej prowokacji znieść, proszę poczekać do rana. Oni się odnieśli, że pojadą do Wąbrzeźna po posiłki. Stwierdzono wtedy, że i tak nie otworzą, będą dzwonić dzwony. Pytali na rogu w takim domku, babkę obudzili, powiedział, że dzwony są wewnątrz obiektu. O godzinie 5 byli już na terenie całego budynku. Znali rozkład pomieszczeń. Wiedzieli, gdzie jest cela przełożonego. To była jedna z większych cel, cela przełożonego. To, co jest tu na ścianach zeszpecone, to zrobił konserwator zabytków. Obiekty nasze normalnie malujemy na biało. Jakoś się utrzymują, bo inne są w normalnym stanie. Albo remontujemy tam w tej chwili, zrobiony dom rekolekcyjny. I on uważa, że tutaj trzeba wszystkie pęknięcia zrobić, to są sztucznie naniesione rzeczy. W obiekcie, który był przygotowany jako obiekt taki Izba Pamięci, na koronację prymasa, bo prymas tu wrócił w 1972 roku, by koronować Matkę Bożą. To powiedział, jak obejrzał wszystko, to było tak ściągnięte ze strychu parę rzeczy, jak to łóżko, jak ta umywaleczka, biurko. To powiedział, ale wam zaszpeciłem ten pokój. Stały regały, jeszcze zdjęcia. Brakuje tu w tej celi na przykład pieca, brakuje szafy.
Kaflowy był piec? Kaflowy.
Nie żyłem wtedy w tym miejscu.
A, ojciec dobrze mówi.
Brakuje szafy ubraniowej i szafy takiej na książki. Te rzeczy po prostu nie są tu wprowadzone. W tej chwili konserwator zabytków wyjął światło, także nie zapalę. Prymas, kiedy to przyszedł, to jego pierwszy rzut oka i opisanie w pamiętnikach. Pamiętników nie pisał na bieżąco, bo to zabrali. To było ten obraz. Pod spodem jest napis.
Matko, to można przeczytać to nawet.
Matko Boska Rywałdzka, pociesz strapiony.
Rywałd. I mówię, to jest pierwszy odruch życzliwy w tym całym więzieniu. Ponieważ nie chcecie tak za bardzo realistycznie, to pominę cały wstęp, co się działo z episkopatem Polski i jak go episkopat polski usunął z urzędu. W tej samej nocy, co było aresztowanie prymasa, były rozmowy służb bezpieczeństwa z biskupem Klepaczem. A nad ranem było aresztowanie arcybiskupa Waraniaka, który przesiedział dwadzieścia kilka miesięcy w więzieniu i to torturowany. Jest 120 ileś tam dokumentów z tych przesłuchań. No i prymas potem mówi, że gdyby nie Dąbrowski, to on był po prostu niezły. To był wydobywczy areszt. Kolejną rzeczą, którą prymas tutaj odkrył, obiecywano mu, że będzie miał miejsce do mszy świętej, że go zsyłają do klasztoru, że nie ma gdzie odprawiać. Dostęp do kaplicy jest niemożliwy. Izolowało go z 20 osób. Przywieźli własną kucharkę, gotowali dla nich. Tam naprzeciwko, jakbyście przez okna patrzyli, była kupa gnoju, a za nią były po prostu te stodoły, chlewy, tych zabudowań już nie ma.
Stację na tych, tu. Stacje o.
Stodoła sobie przejścia na teren. Pod stodołą stał urzędnik i patrzył prosto w okno. Cały czas posterunek był. Pilnowali jak największego takiego zbrodniarza. Nam, którzy się pytali, powiedziano, że to jest wysokiej rangi oficer wojskowy i robi plany i odtworzenia, oni go aresztowali i musi tu siedzieć. Prymas stworzył także kilka dni po przyjściu tą drogę krzyżową.
No właśnie.
W niektórych miejscach jest ona autentyczna.
Tu jest, ale ona jeszcze oryginalna.
Ja teraz gadam. W niektórych miejscach jest ona autentyczna, w innych według mnie jest troszkę nadszarpnięta.
Dobra, nie gadaj. No. O.
Ale po prostu to jest takie, to co on zrobił, to tam nie ma numeru na tamtej w rogu. To tu wskazuje na to, że jest niezbyt prawdziwa ta akurat stacja. Inne może są prawdziwe. Prymas tutaj przybywając miał może kawałek miejsca do rozchodzenia, czy korzystał z paraszy, czy tam na kawałek dalej jest pion kanalizacyjny, czy tam go wyprowadzano, nie wiem, nas zsunięto do pewnych części, opróżniono cały to obszar. I prymas się odniósł do pobożności swojej. Miał porządek dnia, na przykład na Miodowej zawsze tam wychodził na spacer półgodzinny, jeśli deszcz padał, brał parasol. Nie zmieniał tego programu działania, więc tutaj na pewno wszedł w ten tryb. I to, co ważne, to próba odprawiania mszy świętej. W pamiętnikach pisze, że in sicco, czyli na sucho odprawia mszę świętą. Nie ma portatilium. Nawet kiedy już poprosił o to, by mu przywieziono te rzeczy, jak paramenty liturgiczne, bo przecież wyjeżdżał tylko w tych butach, które sobie przygotował po ojcu na wypadek zesłania na Syberię i palto, które mu dali po błogosławionym biskupie Kuzalu we Włocławku, też takie podbite ciepło, to miał tylko.
I zaczął mszę świętą na sucho, mówi, że na chwiejącym się obiekcie. A potem dopiero przywieźli portatilium. Portatilium to jest kawałek marmuru, w który są włożone relikwie i bez niego do zmiany z kodeksu prawa kanonicznego, czyli 1983 nie wolno było odprawiać mszy. Teraz księża różnie odprawiają, jak jeździcie na jakieś pielgrzymki, to odprawi czasem na stole takim czy na kamieniu i nie biorą tego portatilium, ale wtedy było to obowiązkowe. I prymas się więc koncentruje na modlitwie, na różańcu, na drodze krzyżowej, na czytaniu książek. Znajduje taką książkę Dąbrowskiego o biblistyce, ale także mówi, że pod łóżkiem znalazł otwartą walizkę, a w niej kuźnicę kapłańską. To było czasopismo, które prenumerowali księża należący do Paksu z Bowidu. U prymasa powstało podejrzenie, że użytkownik tego pomieszczenia jest współpracownikiem.
Podłożyli świnie.
Myśmy mieli różne zdania na ten temat i prymas miał różne zdania. Proszę więc czytać. Do okna podejść i czytać.
Dobra. Aha.
I po latach prymas pisze, więc list taki.
Okej, to co?
Proszę słuchać.
No niech pani przeczyta, na głos.
Aha, drogi ojcze gwardianie, dzięki upływu 20 lat, gdy zostałem gościem waszego klasztoru, ponieważ byłem niezapowiedziany wcześniej, więc czułem, że jestem w nieporządku, ale pragnę zapewnić ojca, że czułem się tam bardzo dobrze.
Na głos.
Jestem wam wdzięczny, że otworzyliście bramy swoje mocarzom ciemności, bym mógł pozostać pod opieką Matki Bożej Rywałdzkiej. Z wielką wdzięcznością za tę opiekę koronowałem ją, świadom, że miłującym Boga wszystko pomaga do dobrego. W celi kapucyńskiej zrodziła się myśl oddania się Matce Bożej w macierzyńską niewolę miłości, zrealizowana w Stoczku Warmińskim 8 marca 1953 roku. Sercem wam błogosławię w miłości braterskiej Stefan Kardynał Wyszyński, Stefan Kardynał Wyszyński. Przewielebny ojciec gwardian w Rywałdzie, klasztor, zakon ojców kapucynów.
No, to adres przeczytała.
Proszę.
Dwie rzeczy ważne. Po 19 latach prymas tu wraca. Wygłasza kazanie. W tym roku obchodzi 50. rocznicę koronacji figury Matki Bożej. Nie ma jeszcze żadnego programu ogłoszonego, jak to będzie wyglądało. Ale prymas się odwołuje, że miłującym Boga wszystko pomaga dobrego. To jest jego refleksja po 20 latach. To, co się działo w tym odosobnieniu. Druga rzecz, która umyka uwadze tych wszystkich, co relacjonują życie prymasa, piszą, że on w Stożku Warmińskim z biblioteki wziął książkę i Potop. I tam wyczytał o ślubach lwowskich, o oddaniu Matce Bożej, a prymas po 20 latach pisze w celi kapucyńskiej, czyli tutaj, Zrodził się mu pomysł oddania w macierzyńską niewolę. W momencie, kiedy dwóch biskupów siedzi w więzieniu i trzeciego, czyli administratora warmińskiego, za nieodczytanie listu o podporządkowaniu się episkopatu władzom PRL-u, to biskupa, tego administratora Zinka aresztowano tak samo siedział w więzieniu. W tych warunkach, kiedy nie wie, co z nim będzie, co powie Baraniak, Baraniak wziął wszystko na siebie, to on tak pisze. I to jest bardzo ciekawe, bo to potem wyprowadza nas w dalszą tą drogę, kiedy Kościół zostaje ofiarowany w niewolę miłości. Kościół w Polsce. Prymas wyjeżdża stąd, tak jest spostrzeżenie. Zabierają go 12 października i przewożą. Oczywiście nie informując właścicieli tego obiektu, co tam się będzie działo. Rzecz jest też i taka, że musimy tutaj popatrzeć na kontekst tego wszystkiego. Oni mieli dwie niedziele i w tym czasie zdołali najpierw zrobić sondę. Ubecy poszli po kościołach sprawdzać, co się będzie działo, a potem był czytany list z spolegliwości episkopatu, w którym prosili, by odsunąć nawet prymasa na czas, można się dotrzeć do tych dokumentów, poczytać sobie, na ten czas obecności, bo on odszedł od porozumienia PRL-owskiego. I apogeum to jest to, że episkopat polski z wymienionym tym składem, tam jest Choromański jako przewodniczący episkopatu, w grudniu składa hołd lenny władzy komunistycznej, przyrzekając, że oni będą zgadzać się na wszystkie nominacje i translokaty na diecezjach i tam parę jeszcze innych punktów jest. Doszło więc do formalnej schizmy i te 3 lata cierpienia prymasa jest próbą powrotu, co obserwujemy, kiedy prymas potem się pojawia jako kardynał, jako delegat papieski, czy ma uprawnienia wszystkie takie, że papież zatwierdza, ewentualnie cztery oczy coś tam poprawiają i on wysyła ich tylko na rekolekcję. Jest taka relacja pani Okońskiej, która mówi, że kiedy przyjechała do Komańczy i mówi: ojcze, przecież to oni się sprzeniewierzyli. Cicho dziecko, oni tu przyjechali, oni tutaj oddali cześć, oni jak ojcem jeden. Ale czy ojciec by tak postąpił? Jakby prymas Klon był aresztowany? Nie, nigdy to tak nie można. Nie, i to jest taka jej krótka relacja. My to musimy wydobywać dopiero w tej chwili, ponieważ rzeczy się trudne stały. Na przykład część tych ludzi, co podpisywała dokumenty, czyli Cyrankiewicz, Ochab, Minc, Radkiewicz, jeszcze jedna osoba będzie, funkcjonuje dzisiaj we współczesnej polityce przez swoich wnuków.
No tak, tak, tak.
No tak.
Oczywiście.
Mamy na przykład Ochaba i jego małżeństwa wychodzi poseł eurodeputowany I oni do tej pory funkcjonują. A jego syn robi filmy telewizyjne.
Pastusiak, mówi coś.
Pastusiak.
Tak. No to
Czy macie jakieś pytania na ten obiekt?
Nie.
Nie,
Pomódlmy się, żeby to nie było, żeby tak, żebyśmy tu wpadli. Ojcze nasz, któryś jest
w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ten tekst ze stacji czwartej napisał go błogosławiony Stefan Wyszyński. Rozejrzałem się w swoim pokoju, który nosi ślady niedawnego zamieszkania przez któregoś z ojców kapucynów. Zostałem sam. Na ścianie nad łóżkiem wisi obraz z podpisem Matka Boża Rywałdzka, pocisk trafiony. To był pierwszy głos przyjazny, który wywołał wielką radość. Święty błogosławiony Stefanie Wyszyński,
Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Błogosławił Ojciec i Syn, Duch Święty.
Amen. Proszę ojca, a czy ten pomnik Chrystusa Króla był wtedy też?
To jest chyba robione w 60 którymś, ja się mówię ostatnio przez zimę i to wyrwało wszystko. Robił to jako gwardian ten obywatel, który tu mieszkał wcześniej, ojciec Archaniel. Potem tu wrócił jeszcze raz na kadencję i tam, ponieważ porządkowano to gospodarstwo, tam był typem pomorskim ściągnięty na środek zawsze gnojownik.
Mhm.
Nie? I to się wyrzucało, potem dopiero wywoziło na pola. To było jakieś duże gospodarstwo. Myśmy tu przyszli i mieszkali najpierw 50, 70 lat i potem skasowano klasztory. Nie składajcie o tym, nie trzeba.
Nie.
Nie trzeba.
A proszę ojca, a macie tutaj jakby związek też z Nowym Miastem nad Pilicą, bo tam też są kapucyni, nie? Tam jest Prokop, my jesteśmy leszczyńscy, to tam znamy tych kapucynów.
Wy jesteście od Prokopa Leszczyńskiego.
Tak.
Ojciec Prokop został u nas pokrzywdzony troszeczkę, takiej relacji.
No tak, tak.
Mówiło się, że za ten trud i poświęcenie, które posłużyło na wyniesienie na ołtarze błogosławiona Honorata, trzeba dużo książek przepisać, wydobyć, to dałoby radę wynieść błogosławionego, znaczy Prokopa Leszczyńskiego i Beniamina.
Bardzo dużo napisał. Koźmińskiego
Nie, nie, nie. Odcięto te dwa procesy, stwierdzono, że nie można prowadzić trzech naraz, że to będzie za kłopotliwe, nie?
No właśnie. A czy jest szansa, żeby Honorata, no Honorat już jest, tak, ale żeby z ojcem Prokopem tutaj coś...
Najpierw w W procesach trzeba stwierdzić kult.
No tak.
Potem ordynariusz miejsca musi rozpocząć. Możecie postulować jako rodzina, która ten kult utrzymuje do dzisiaj, zebrać taki materiał i wprowadzić bezpośrednio do kurii warszawskiej i kuria łowicka.
Mhm. Tak, tak.
To taki krok możecie zrobić, jeśli ten święty, no, który zmarł, no mówię, jeśli ten święty
Znaczy bardzo wielu wie, że on jest leszczyński w ogóle.
Ale trzeba to jest jeszcze cud.
jest zainteresowany, by to się zdarzyło. Najpierw się robi proces informacyjny.
Aha, aha.
Czyli jeśli, przepraszam za sformułowanie, jeden z was umrze, nie będę pokazywał palcem, i umrze w imię świętości, to my musimy zebrać dokumentację, jak to było. Czyli w miejscu jego pobytu i tak dalej zbiera się materiały i później one są dopiero przedstawiane biskupowi, biskup powołuje komisję, oceniają, potem wysyłają to do Rzymu i tutaj się patrzy na temat cudu. Nowe procesy pozwoliłyby sięgnąć do cudu starego, który jest opisany.
Ale przepraszam, ale to ktoś musi zgłosić ten cud.
Tak.
To znaczy, że ta osoba przez tą osobę coś tam uzyskała, coś Pan Bóg...
Jak pani będzie miała cud, to już wszystko wyjaśnimy dalej.
<laughs> Tak.
Aha.
Tak.
To piękne słowo jest postulator.
A to trzeba zgłosić komuś ten cud, że się takie coś wydarzyło, nie?
A dobrze wiesz, jak
Zaraz.
W ogóle w świecie się dzieje bardzo dużo cudów
Jak się kocha Pana Boga i się mocno w Niego wierzy.
i nie wszystkie cuda można udokumentować. Im więcej będzie dokumentacji, tym czasem jest trudniej uwierzyć.
Aha.
Dla nas jest cudem, że tu się ojciec posługuje.
Aha.
Jest taki najwspanialszy cud w Hiszpanii zrobiony, bardzo mocno dokumentowany, gdzie człowiekowi obcięto nogę. Na owe czasy to nie można było ciała porzucić, więc pochowano na cmentarzu. On się tułał, no i wreszcie kazano mu do domu iść, bo po co tu się tuła. Poszedł do domu tej jednej nocy, którego podwieźli i tam przyszli żołnierze na kwaterę, to była dość bogata rodzina. W tym czasie, jak stacjonowali tam oficerowie, aniołowie przyszli, przyszyli mu nogę.
Proszę.
Jest dokumentacja, ponieważ jest tak niewiarygodny, więc zrobił to biskup, ksiądz, jest dokumentacja medyczna, robił specjalne dokumentację król. Król na audiencji zobaczył i pocałował mu tą nogę. No, noga była krótsza troszeczkę, jakby była rzeczywiście przyszywana, nie? I teraz im więcej będziemy tego materiału wyciągać, tym będzie trudniej uwierzyć. A cud jest udokumentowany, jest prawdziwy cud, nie? Potrzeba wiary.
No oczywiście.
Jak chcecie tych cudów, to do sanktuarium schodzimy.
Potężna wiara.
Tak, idziemy, chodźmy.
Idziemy.
Dziękujemy za ten piękny.
A ten cud.
Chodzimy, idziemy do sanktuarium.
Proszę, nie będzie.